Witajcie, to nowy odcinek z serii Zagrajmy w Pokemon Silver, w którym rozwalę następnego lidera, którym jest ten oto lider, który tutaj jest, tutaj o, tutaj o. Więc zaczynajmy. Więc wyruszamy tutaj o i rozwalamy wszystkich jak leci w tym oto gymie. Milton, pokaż na co cię stać. Przy okazji przyekspimy trochę Jacka, który jest najsłabszy z całej drużyny. Ciężko będzie nadrobić jego straty. Nie ekspiłem jeszcze Pokemonów po tym odcinku przed chwilą, bo nagrałem go chyba z 5 minut temu. Zastanówmy się szczerze, jakby to zrobić. Więc tak, żeby dojść tam, trochę trzeba się nabawić. A ja mam już porządnego psychicznego Pokemona, którym jest oto mój hype, no. Pięknie. To właśnie liczyłem. Właśnie tak. Niech teraz wyjdzie z powrotem. Może teraz niech trochę... Nie no, Firen tu się nie przyda. Spróbujmy, jak to się sprawdzi. Donovan. Z jego Wine Hip. Wow, nie było to bardzo. Bite. Zakończę to w dwóch atakach. Tak właśnie. Jeśli trafią. <laughs> Slash. I koniec z tobą. Następnie ruszam tu. Kurde, źle. Nie chciałem tak. Walczę z tą dziewczynką teraz. Mój junk 15-levelowy. Pokażę. Uuu. Zamarz? Tak, mam coś na zamarznięcie? Chyba nie. <laughs> Niestety... A, nie, mam Ice Heal. Haha, tu mam was. Confusion nie będzie dobrym efektem. Headbutt. A, spam. Śpiem już. Full heal. Full heal na Miltenie. There's no Headbutt. Żegnaj, Jinx. I 16 level dla... Nie powiem kogo. Więc teraz idziemy tu, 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 tu i mamy lidera w tej sali, czyli starego dziada. <laughs> Więc niech go rozwalą. Poseidon niech się tutaj wykaże. Ice Wind mówisz? Slash. Slash. Prawie 39 poziom. Nie chcę wykorzystywać innych. I 39 poziom. Piloswine. Drake niech wyjdzie. Swift. O, to był niezbyt mądry. Fly. Jak działa Fly na naszego Piloswine'a? Fly. I ostatni Fly. A, nie ostatni. Blizzard. Swift. Blizzard i koniec dla mojego. Dobra. Firen. <laughs> Confuse Ray. To było bardzo hardkorowe. I spaliliśmy go. Firen. Kolejny level dla Firena. Dostaliśmy nową bait i możemy używać już tego Whirlpoola, co dostaliśmy od Lenca. Pięknie. Ruszamy dalszą podróż. Profesor Elm, Team Rocket. Team Rocket. Musimy uratować coś tam, coś tam. Nie słuchałem tego nawet. Nudne to było. Więc tak, ruszajmy dalej po prostu. Nie ma co marudzić, ruszamy dalej do nowego miasta, do starego miasta. Co ja pieprzę, że nowego. Do, tak ładnie, coś myślę o Goldenrod City. Więc ruszamy tutaj może. Haha, Radio Tower! Radio Tower! Uhu, daj Firen. Flame Tower, pokaż, co potrafisz. Spłoń. Rozpal swój wewnętrzny ogień. Tak słabo. Uuu, i to tak słabo, że aż przegrał. Żegnaj. Donovan. Wstyd. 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 Na całej linii. Walczymy z tymi następnymi ludzikami. Ta ma swojego... Oczywiście jakby nie miała swojego. Używać będzie mi tutaj paraliżującego ataku, którym jest... Chcę go zniszczyć samym Jackiem. Nie udało się. Mendo. Headbutt.
Dobra, nieważne. Idziemy całym teamem, więc nie jest tak źle. Confusion. Żegnaj. Confusion. Żegnaj. I Confusion. Też żegnaj. Jak zwykle muszę rozwalać wszystkich i wszędzie. Dobra, następny jest oczywiście Rattata. Cały ten gość ma tylko Rattaty. Więc lecimy dalej. I co tu jeszcze mam? W swojej drużynie mam jeszcze Drake'a, który mało... Nie wiem, Donovan musi wysoko. Tutaj będzie. I tutaj Drake zamiast Miltona. Dobra. Tu mamy Zubata. Donovan tu sobie nie poradzi z nim, więc niech Drake wyjdzie. Dawaj Swift. Pięknie. A może by sobie poradził, ale nie chcę ryzykować. Używać niepotrzebnie walki. Tu będzie dużo walki, ten odcinek może trwać dłużej już. No i więc pięknie da... O! Bagowanie z Pokemon Silver. Drake. Żegnaj. Grimer. Grimerze. Nie używaj mi tutaj poison ataków. 33 level. Co byśmy się pozbyć? Reflect. Pozbędziemy się Reflecta. Zamiast dajmy sobie Take Down. To osłabia ciebie i swojego Pokemona, ale to jest bardzo dobry atak nawet. Ale to zużywa też twojego życia trochę. Więc tutaj walczmy dalej. Nie ma co marudzić. Tu mamy Mac. Drake. Ojej, atak trujący. Czy ja się tego nie spodziewałem? Nie. Milton. Headbutt. Headbutt i 37 poziom dla Miltona. Więc tu mamy jeszcze jednego, który ma kolejna dawka tych słabych. Puh. Dobra, użyjmy Slasha. Często się... Jest duże prawdopodobieństwo, że Poseidon się zatruje. Kurwa, bardzo duże prawdopodobieństwo. Lubi się zatruwać. Dosłownie. Co by to jest zrobić? No, następny frajer, który by chciał dostać po mordzie. I co dalej? Ten też musi dostać. Bo inaczej się skończy inaczej. Elektryczny, jak zgaduję, lockdown. Nic nie może zrobić oprócz Sonic.
Więc może bym tutaj zademonstrował moce. Kolejną. Dawaj, rozwal go. Nie chce mi się patrzeć na tą przegraną. Dobra, rozwalę cię Thunderwave. Tak. Confusion. Przydałoby się najpierw jeszcze zrobić do Headbutt. Jeszcze nie. Headbutt. Właśnie Confusion. Confusion jest bardzo męczące. Co tu mamy z boku? Kartkę potrzebny mi. Ale ja flay. Aha, nie mogę używać tego jeszcze. Zejdźmy niżej. Żeby uzdrowić swojego Poseidona, on nie zginie. I uzdrowiliśmy Poseidona, pięknie. I idziemy z powrotem do Radio Tower. Tak właśnie. Tym wyżej, tym lepiej. I mamy tu kolejny dwóch. Jeśli dobrze myślę? Oczywiście. Niech wyjdzie Drake, powiedzmy. Confuse Ray. Swift. No, Swift. Żegnaj, Zubat. Zubat? Też Swift. Swift. I po sprawie. Efektownie. Może przed następnym odcinkiem po expie moją. Więc tak, jeszcze mam oczywiście Firena, który jest słabszy. Niech drugi ten jeden level, gdzie się z Drake'em wymienia cały czas. Niech tu Porygon. I niech zadziała na Porygona Flame Tower. Mam nadzieję, że dobrze. No tak w miarę. Flame Towery. To nie dało, że zmienił sobie wodny typ. Więc co mnie to obchodzi? Tu mamy gościa, który oczywiście jest dyrektorem? Nie, Giovanni. To jest oczywiście Giovanni. Giovanni, który bardzo denerwuje. Flame Tower skończy tę sytuację. Quick Attack. No mendowate. Ja nie chcę marnować cały czas Flame Towera. No takie mędy. Sludge. Że na szczęście. Kurde, i już po sprawie Drake. Swift.
Jest czwarty dla Drake'a. Następny Swift. Swift. I ostatni Swift i po sprawie. Pięknie. Lecimy dalej. O, Weezing. Interesująca nawet tekstura Weezinga jest. Fly. Haha. Nie trafił. Dzięki temu, że wleciałem. Dzięki temu, że on zaatakuje. Oczywiście Fly. I też to mu nic nie dało. I ja oczywiście atakuję następnego, ponieważ wylatuje i oni używają Self-Destruct. I koniec z tą. Dodatkowy. I co mi tu dasz? Basement Key. Który się przyda do czegoś tam innego. Zademonstruję wam do czego, jeśli wejdę na dół. Zejdziemy na niżej, niżej zejdziemy i tak dalej. Najpierw do Pokecentrum zrobić się. Dość dobrze, idzie nawet. Szybko. Dosyć. Ła. Dwa hardkorowe koksy. Hardkorowe koksy. Basement Key to nie wystarczy, żeby tu przejść. Wiem o tym właśnie. I tutaj gdzieś się schodziło. Już. Three. Gym. Gym tutaj? Nie, to nie tutaj. A tutaj? A tutaj. Więc tu zmierzmy się z tym and done. Slowpoke. Kolejny Slowpoke. Tu mam jakiegoś gościa z Magnemite'ami. Vine Whip wystarczyć na tą chwilę. Czwarty poziom? Acid. Zamiast Poison Power do Acid. Magnemite i kolejny Vine Whip po sprawie. Nie. I kolejny Magnemite i kolejny przegrany. Nie, jeszcze nie. Wow. Jakiś wytrzymalszy ten Magnemite niż ta reszta. I tu mamy miejsce, gdzie można użyć Basement Key. O, czy to jest mój rywal? Tak, właśnie. Który pracuje dla zespołu R. I właśnie rozwalił mi pierwszego Pokemona, który zaraz się zemszczę na nim. Dwa slashe i po sprawie. Magnemite. No tu bardziej by się przydał Firen, który użyje ognistego ataku, który zmiażdży.
Magnemite'a. A ciosa. Bardzo szybko sobie z tym poradzę. A na ducha może zastosujemy Drake'a. Swift nie zadziałał za bardzo. Play. Ale zadziałało to Fly. To jeszcze mamy Sneasel. Na Sneasela może coś tam. Sneasel... O, to zły wybór. Confusion używania na Sneaselu. Chociaż Sneasel jest Pokemonem, który... I co by tu użyć Headbutt? Działa Headbutt. I rozwalił go dwa razy Headbuttem. Meganium. Do tego mamy Firena. To jest paraliżowane, ale to wystarczy, żeby go rozwalić. Użyjmy Flame. Wow. Tak. Widać, że lepsza obrona. No, Poseidon. I patrz, jak zakończyłem twoją nędzną walkę. Przegrałeś po raz któryś tam. Nie no, trzeci chyba. I tu mamy pierwszego z tych frajerów. Który ma oczywiście kogo innego jakby nie Rotot. Bite. Żegnaj. 39 dla... Oczywiście Mike. Slash. Slash. 40 poziom dla Feraligatora. Swift. On kocha zatruwać normalnie. Ale zauważyłem, że Drake się nigdy nie poddaje zatruciom. Pięknie. Skąd go złapałem? Nie widziałem dawno, żeby się zatruł. Slash. Slash. To jest poziom dla niego, więc trochę to nie fair, że nie walczy nigdy znowu dużo. Więc musiał go zmienić. Z najbliższej pierwszej, no będzie może właśnie Drake. Chociaż jest teraz najniższym levelowo żywym. Nie, jeszcze jest oczywiście Jack, który... Nie, lepiej nie. To nie jest zbyt mądre, żeby go używać. Growlithe, Swift. O, te, ale to podpalać się często zdarza mu. Noż ty. Ha, nie zatrułeś mnie nawet tym czymś gównem. A to mam jeszcze jeden atak. I muszę aktywować kolejny z tych przycisków. To otwiera? Nie, nie otwiera. Switch 2. Otwiera? Nie, to nie otwiera też. Kurde.
O, jest. I co? Tutaj mogę przejść teraz? Full heal. Walczę z kolejnym złodziejem jakimś. Take down. Żegnaj. Jest burn, aha, to spoko. Jack, powiem ci tak, zmieniam cię na Poseidona od razu, mówię ci. Coś trochę osłabiło mi to. Koffing, który też zginie od Poseidona. I Magmar, który dostanie dawkę surfowania. Żegnaj. Następny nopek. Monkball. Tu już byłem. Chcę tylko otworzyć tamto. W jaki sposób otworzyć? Że it's on. I co teraz? Się otwarło? Tam się otwarło, tak mi się wydaje. I co teraz? It's on off. Nie, to jest wpływające na ten. Off. I co teraz? On. On. I on. Nie, to jest źle. To musi być off. A to musi być też off. Tu jest otwarte, więc teraz jeśli dam, a to jest on czy off? Off, to się zamyka, tak? A jeśli damy tą, to powinno się otworzyć, ale nie otworzyło się. Będę trochę. Off. To nic nie pomogło właśnie, że... Co na to poradzić mogę teraz? To musi być to on. A to dajmy teraz to off. To mi się niestety nie przydało. Tą chwilę. Więc tak, to jest off. To jest off. On. Jest off. Teraz. Więc spróbujmy teraz. To ma kombinację. To jest on. I tamto jest on. Ale to jest on, to jest on. To nic się nie otwiera. <laughs> Hemendowato. Nie, właśnie, że nie da się tak.
Tak. Tak mi się nie da. Dobra, on. To jest tak wychodzi. Dobra, on. Jeśli tu jest on. To jest off, a to jest... Jak? Tu też jest... To jest on, dobra. A słuchajcie, jak to taka kombinacja wychodzi na to, że to jest otwarte? Tam już nie. Jeśli tu jest on, tu jest off, a tu jest on. To chodzi takiego. Więc dobra. To jest, to wyjdźmy na to, że tu jest on i tu jest on. Więc tu wychodzi takie coś. Więc jak wyjdzie coś takiego, coś i wyjdzie na to, że tu będzie off, no to to jest otwarte. To jest otwarte. Ale to jest... To jest, a tu co jest? It's off. Przydałby mi się jeszcze ten on. Czy teraz powiem mi to... No tu jest otwarte, to jest otwarte i to, a to jest zamknięte. Żal trochę. Ten da się dostać tam? No tam da się tam dostać, tak! Naprawiłem tą zagadkę. Pięknie. Slash. Żegnaj, Gloom. I slash. Żegnaj. Pięknie dla... Więc tu mamy jakiś otwornik. Gdzie to prowadzi? Gdzie to prowadzi? Oczywiście, to prowadzi tutaj. Slash. Pięknie. Wziął uzroić te wszystkie Pokemony, ale co tam. No i dobra. Tu mam coś... Setter. Pięknie. No i dobra, nie przeszkadzajcie tutaj mi, no jedne. <laughs> Slash. Wow. Weezing Slash. Nie macie. Poprosiliście o to, żebym was rozwalał wszystkich. Koffing Slash. TM35. I przestałem Card Key! Więc mogę już ruszyć do... Znowuż do tego głupiego miejsca, jakim jest Tower. Amulet Coin, który zwiększa mi podwójnie to, co zbieram. Jak tu się przestać tak, żebym dostał się tam. Wyjdźmy...
Wyjdźmy stąd. Uzdrowmy swoje Pokemony. Idziemy z potem do Radio Tower. Tak właśnie. Zniszczyć resztę. Dobra. Yeah. Ty mędy. Gdzieś mam tutaj. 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 I tu mam pierwszego Kikeja. Otwieramy ten drzwi. Ohoho. Gdzie podskakujesz tymi etykietami? Sit. Da, lepiej sam zdrać Firenowie levele. Flame Tower. Miotacz płomieni. Flame Tower. Hoho. Żegnaj, kolejny. Aha, więc tak. Gdzie jest ten amulet coin? Give. Może tak Firen niech to ma. Ty. Dajesz, ty, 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 ty. Giovanni? Czemu wygląda jak Giovanni? To jest Giovanni w ogóle? Firen. Flame Tower. Dobra. To nie jest zbyt efektywne. Może tak Milton. Pół drużyny wyszło, ale to nieważne. Left life. I bach. Dostałem 5000 za niego. Huhu. Ekans Flame Tower. Kolejny, który przegrał. Flame Tower. Flame Tower. Flame Tower. Pięknie. Flame Tower. Więc widzę, że na górę trzeba wejść. Zwalić kolejną tutaj dziewczynkę, która ma Orbeka. Confuse Ray. Flame Tower. Łohoho. Flame Tower. Trzeci, czwarty level dam. I Flame Tower. Ale nie. Drake. Drake to jest lepszy. Swift. Vileplume. Swift. No, kogo mi tutaj chcesz atakować takimi atakami? Firen, przeżyjesz? Nie, przeżyłeś. Szkoda cię. Firen, szkoda cię. Herbut. Herbut. I tu zaraz Flame Tower by było. Miało. Wow.
Giovanni po raz któryś tam. Swift, Houndour. Sam Houndour, Pokémon Dark Ogień. Tylko takiego zdobyć, ale w którejś tam wersji będę go miał. Co obiecałem. Oh my god, pierwszy raz Drake został zatruty. Co się stało? Houndoom. Tylko wersja Houndourna. Wow. Sam ten coś to już jest kurczę menda tutaj. Giń. 42 poziom dla mojego oczywiście. Przegrałeś. Żegnam. Silver Wing. Już będę mógł ruszyć po coś tam, co bym mógł ruszyć. Więc mam już możliwość chyba dopadnięcia samego. Co ja mogę teraz dopadnąć już, ale ten odcinek już zakończony będzie. Tak właśnie to będzie zakończony odcinek. Wychodzę stąd. Ty. Mędowaty gościu. Dajmy i uzdrowimy Pokemony, sejwujemy i nara ludziska będzie. Tak właśnie. Do następnego odcinka jeszcze daleko. Dobra. Trzymamy. Ile mamy kasy? Fu, 60 koła prawie. Save. Dobra, Jax save game. I w następnym odcinku, tak właśnie następnym, zmierzę się z samym liderem tej oto nie tej sali. To gdzie ja mam teraz iść? Uuu, mędowato trochę. To teraz muszę iść chyba. Gdzie jeszcze nie byłem w ogóle nigdy? To już byłem. Blackhorn City. Tam muszę iść, więc save. I nara ludziska.